Cześć, witam wszystkich serdecznie. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Wam oponę z gatunku opon budżetowych. Jest to opona firmy Paxaro, Made in Germany. Jest to model Rapido. Co to jest Paxaro? Skąd jest ta firma? Z tego co wyczytałem, za firmą Paxaro stoi firma Continental. Jest to opona produkowana całkowicie w Niemczech, nie jest to jakiś wyrób chiński. Jest to, z tego co wyczytałem, to ten model akurat Paxaro Rapido jest to model stworzony z mieszanki, z której kiedyś Continental robił opony marki premium, ale teraz już to wszystko tak ewoluowało, że mieszanki gum są o wiele wyższej jakości, zrobione z jakichś tam, nie wiem, lepszych składników. Ta po prostu jest z gorszych składników, nie ma jej w ofercie już jako Continental i występuje jako osobna marka Paxaro. Trafiłem na nią przez przypadek, tak jak już na wcześniejszym filmiku prezentowałem opony firmy Laufen. Chciałem do swojego samochodu też założyć Laufeny, ale wulkanizator zaproponował mi coś takiego. Stwierdził, że jest to odpowiednik jakiś Laufena. Laufen, za którym stoi Hankook, za Paxaro stoi Continental. Stwierdziłem, że cena ta sama, spróbować można. Ta akurat jest w rozmiarze 225, 45, 17. Dzisiaj założone, świeżutkie. Gdzieś tutaj jest data. Zaraz znajdziemy datę. O, szósty tydzień 2021. Jak to wygląda? No, bieżnik wiadomo, że jak jest nowy, no to jest nowy. Wszystko ładne. Wygląda to dość ciekawie. Nie wiem, opinię czytałem, że opona jest miękka. Na pewno bardziej miękka niż opony premium. No ale też i cena inna. Tutaj za sztukę z około 240-250 zł, 230 też można znaleźć. No za taką kwotę nie dostaniemy opony Continentala czy Dunlopa, Goodyeara. Tam już trzeba szykować około 450-500 zł. Czyli komplet na auto wyjdzie 2000. Tutaj wyszło 1000. Wszystko zależy, kto ile jeździ. Ja robię w granicach 12 tysięcy rocznie, z czego połowa jest zima, połowa lato, no to czyli 6 tysięcy na letnich, no to powinno to wystarczyć. Zobaczymy. Jest to dla mnie też jakiś nowum. Nie chciałem wydawać jakichś potężnych pieniędzy na opony. Chciałem po prostu mieć nowe, bo te, które miałem, już miały swoje lata. Mimo tego, że miał ładny bieżnik, ale sama guma w sobie już po prostu moim zdaniem traciła właściwości. Było widać takie mikropęknięcia. Dlatego się zdecydowałem na zakup opon.
Zobaczymy. W następnym wejściu zrobię filmik, w którym coś więcej się wypowiem, bo przejechałem tylko po prostu od wulkanizatora do domu. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać, czy to będzie hałasować, jak będzie odprowadzało wodę. I wtedy najwyżej coś więcej. Jeżeli jakieś pytania, jak zawsze jestem otwarty, nie ma problemu. Proszę pisać. Zawsze chętnie odpowiem, jeżeli znam odpowiedź. To wszystko, dziękuję, pozdrawiam.